Sierżant sztabowy Dorota Tic, Komenda Stołeczna Policji. Dobry wieczór Państwu. Warszawa to ogromna metropolia, w której dzięki kamerom monitoringu przestępczość spadła o ponad 60%. Bardzo często kamery rejestrują to, czego sama ofiara często nie jest świadoma. Tak było na warszawskim Targówku. Jest północ, ulica Łodygowa, przystanek autobusowy. Na ławce siedzi śpiący mężczyzna. Pojawia się nagle drugi mężczyzna. Wszystko by wskazywało na to, że oczekuje na autobus. Jednakże jego zachowanie przykuwa uwagę osoby obsługującej monitoring. Zaczyna go bacznie obserwować. Mężczyzna sprawdza, czy wokół nikogo nie ma, rozgląda się, patrzy, czy inne osoby nie zbliżają się do przystanku, odchodzi. Mężczyzna jednak po chwili powraca i tu widzimy moment, kiedy trąca śpiącego na przystanku mężczyznę, sprawdzając, czy ten faktycznie śpi. Rozgląda się przez chwilę jeszcze, czy nikt się nie zbliża. Mężczyzna przeszukuje śpiącemu na ławce kieszenie, po czym wyjmuje, jak się później okazało, portfel z dokumentami i pieniędzmi oraz telefon komórkowy. Mężczyzna spokojnym krokiem odchodzi, jest przekonany, że bezpiecznie uda mu się oddalić z łupem. Jednakże jest to bardzo złudne, bo w tej chwili podjeżdża radiowóz i mężczyzna jest kompletnie zaskoczony. Policjanci znajdują przy nim skradziony portfel z dokumentami, jak i telefon. Jest to typowa kradzież, ofiara nawet nie wie, że została okradziona. Jeden z policjantów po zatrzymaniu złodzieja idzie do śpiącego na ławce mężczyzny. Jak się okazuje, mężczyzna jest pod wpływem alkoholu i to właśnie od policjanta dowiaduje się, że przed chwilą został okradziony. Teraz kilka słów o przystankach. Odwiedzamy je kilka razy dziennie, jednak nie dla wszystkich są one dobrem wspólnym. Czasami młodzi ludzie próbują udowodnić, że mają prawo je zniszczyć. Tak było przy ulicy Modlińskiej. Środek nocy, ulica Modlińska, również przystanek autobusowy. Dwóch młodych mężczyzn bardzo nerwowo się zachowuje. Próbują zająć swój czas w oczekiwaniu na autobus. Za chwilę zobaczymy, jak młody człowiek wyrwie szczebelek z ławki po której jego kolega skacze. W tej chwili właśnie widzimy sytuację, gdzie młody człowiek kilkakrotnie uderza w słup informacyjny. Przez cały czas są obserwowani przez osobę obsługującą monitoring. Sytuacja ta mogła skończyć się tylko w jeden sposób. Policjanci przyjechali błyskawicznie. Obaj, jak się okazało później, 19-letni mężczyźni, którzy mieli po ponad promil alkoholu we krwi, zostali zatrzymani. Kolejna sytuacja. Zwracajmy uwagę na to, kto stoi obok nas na przystanku, bo może skończyć się tak, jak w tym przypadku. Tym razem przystanek tramwajowy ulica Broniewskiego. Na przystanku starsza kobieta, która, jak się później okaże, jest pod wpływem alkoholu. Chodzi trzymając się barierki, jednak przez cały czas obserwowana jest przez młodą dziewczynę i chłopaka, którzy nie spuszczają z niej oka. To przykuwa uwagę osób obsługujących monitoring. Teraz dokładnie widzimy, jak mężczyzna wyrywa z ręki kobiecie telefon i zaczyna uciekać przez ulicę Broniewskiego. Kobieta jest przerażona tym, co się stało. Niestety kamery nie zarejestrowały już momentu zatrzymania mężczyzny, jednakże po kilku minutach radiowóz, który przyjechał na miejsce, zatrzymał zarówno dziewczynę, jak i chłopaka. Dziewczyna trafiła do izby dziecka, chłopak do aresztu. Materiały z monitoringu co tydzień w programie Top Kryminał w TVP Warszawa i na portalu policja.pl. Dorota Tit, zapraszam.